Cześć, w dzisiejszym filmie chciałbym przedstawić Wam jedną z nowości marki Prologic na sezon 2020, a będzie to nowy rodpod K1 Low Profile. Statyw K1 Low Profile to jeden z najlżejszych i kompaktowych stojaków, jaki kiedykolwiek stworzyliśmy. Statyw oferuje Ci szerokie spektrum możliwości bez potrzeby noszenia dodatkowych elementów, niezależnie od tego, czy potrzebujesz pojedynczej podpórki z buzzbarem, czy stylowego statywu z regulacją wysokości. Rodpod K1 Low Profile sprawdzi się w każdych warunkach. Przed Wami mam wersję statywu na 3 wędziska, ale również K1 Low Profile występuje w wersji na dwie wędki. To, co charakteryzuje ten statyw, to czarny, unikalny design i różne możliwości regulacji. Ten statyw rozłożony możemy sobie regulować, jeśli chodzi o długość. Teraz możemy sobie go ustawić na najkrótszej długości. Możemy sobie go rozsunąć w zależności od sytuacji, w zależności od wędzisk. Mamy tą wersję na 3 wędki, więc mamy tutaj w zestawie 6 sztyc o standardowym gwincie, więc możemy przymocować do nich każdy sygnalizator i każdy boot grip. Każda sztyca ma również regulację wysokości, wytrzymały plastikowy zatrzask znany z serii K1. Lekkość statywu K1 Low Profile zawdzięczamy rurkom o średnicy 16 mm, które zostały wykonane z aluminium poddanemu anodyzowaniu. Statyw K1 Low Profile dostarczany jest w eleganckim i wytrzymałym pokrowcu, gdzie każdy element ma swoją własną przegródkę. Jak sami widzicie, rodpod ten zajmuje bardzo mało miejsca w transporcie i z powodzeniem możemy go zmieścić do plecaka czy do dużej karpiowej torby. Rodpod K1 Low Profile to propozycja dla tych karpiarzy, którzy lubią kompaktowy, lekki i wytrzymały sprzęt karpiowy.